W Monako pogoda całkiem ładna, chociaż jest trochę głośno. Mnóstwo samochodów, skuterów, które nie są pojazdami zbyt cichymi niestety. Jest ciepło, przyjemnie, przerwa na lunch, niestety trzeba zaraz wracać do roboty. Z góry zamkowej bardzo dobrze widać całą panoramę Monako. I to wygląda gorzej niż zaspa w Gdańsku. Wielkie, gigantyczne blokowisko. Z bliska tak strasznie nie wygląda, ale panorama Monako samego jest obrzydliwa. Monako, jak widać, jest zadbane. Nie ma tutaj syfu ani brudu. Co chwilę widać gdzieś jakieś osoby sprzątające. No ale jeżeli tutaj mieszkają sami bogaci, to miasto ma kasę na utrzymanie. Jedną z ciekawostek jest to, że w Monako praktycznie nie ma w ogóle sygnalizacji świetlnej. Są oczywiście pasy i przejścia dla pieszych, ale świateł brak. Na skrzyżowaniach też światła pojawiają się, ale rzadko. A to dlatego, że podobno wszyscy tutaj jeżdżą ostrożnie, bo się boją, że przejadą jakiegoś miliardera. A to jest ulica, na której pracuję. Mała i ciasna.